Wiele lat byłam w zarządzie klubu piłkarskiego Iskra Małomice, dwa, dokładnie dwadzieścia lat. Założyłam kilka też uczniowskich klubów sportowych, ponieważ moi synowie też grali w piłkę, zdobyli Mistrzostwo Województwa Lubuskiego, dalej nie poszli, tym bardziej jestem zachwycona sukcesem naszych piłkarzy, bo jest to naprawdę niebywały sukces. Wiem, jak wielu chłopaków, teraz też dziewczynek, kopie piłkę nożną, grają w piłkę, więc trzeba wielu godzin treningów, każdego dnia. Oni grają na podwórku, pod blokiem, grają w szkole na przerwie, grają na stadionie, trenują razem też z trenerami. To jest miłość, po prostu to jest pasja i tylko wtedy się zwycięża. No ale ta bramka też w ostatniej minucie, w ostatniej sekundzie świadczy o tym wyraźnie, co często powtarzam, że nie tylko w sporcie, w życiu gra się do ostatniego gwizdka.
Ja chciałem zwrócić uwagę na to, że to nie jest pierwszy sukces, że ci chłopcy, o których teraz mówimy, oni się przygotowywali do tego sukcesu od kilku lat. Oni zdobyli w ubiegłym roku wicemistrzostwo, dwa lata temu też wicemistrzostwo w tym turnieju. Także to był już trzeci finał na Stadionie Narodowym, w którym no, za trzecim razem zgodnie z przysłowiem wygrali.
Dwa lata temu wicemistrz Polski, przegraliśmy w finale na Narodowym dwa jeden z, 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 z Legią Warszawa, to z, ze szkołą, ale to były dzieci z Legii Warszawa. W tym roku wygraliśmy, także też jak gdyby z, z doświadczenia dzieci spisał się na medal.
Ja strzeliłem na trzy dwa, już ostatniej sekundy meczu. Na rzut wolny podszedłem i strzeliłem tam, gdzie chciałem i cieszyliśmy się potem z zwycięstwa.